Cześć, właśnie kończyłem nagrywać kolejny moduł do Akademii Scali, dlatego mam akademicką koszulkę na sobie. I słuchaj, jeśli będziesz słyszeć jakieś samochody przejeżdżające albo ćwierkające wróbelki, nie miej mi za złe, ale dzisiaj jest ponad trzydzieści stopni w cieniu i to, co widać na moim czole, to to nie jest woda po kąpieli, chociaż niedawno brałem prysznic, ale to już nie jest <laughs> woda od prysznica. Dzisiaj porozmawiamy sobie o testach. Ja już bardzo wiele razy mówiłem o testach. Mówiłem, jak bardzo ważne jest to, żeby programiści nie uciekali przed testami, że to jest bardzo istotny element codziennej praktyki programistycznej, że testy są ważne, testy są potrzebne, ale przede wszystkim musisz wiedzieć i zrozumieć, dlaczego należy tworzyć testy. Bez tej wiedzy będzie ci bardzo ciężko je pisać, bo... O właśnie, o czymś takim mówiłem. Bez tej wiedzy bardzo będzie ciężko ci tworzyć te testy, no bo jeśli człowiek nie ma podstaw, jeśli nie ma zrozumienia do problemu, no to bardzo ciężko mu wejść w ten temat i go stosować najnormalniej w świecie. W związku z tym, że testy to jest generalnie bardzo, bardzo szeroki zakres wiedzy i yy, ja nie wiem o testach wszystkiego. Ja wiem tak tyle, ile potrzebowałem dotychczas. Bardzo chciałem nakręcić odcinek o T D D. Niestety nie jestem jakimś wielkim specjalistą od T D D. Nie chciałbym cię wprowadzić w błąd, nie chciałbym ci opowiadać jakichś głupot, a generalnie sama idea bardzo, bardzo mi się podoba. W związku z czym udało mi się namówić i bardzo się z tego cieszę Olę Kunysz, która jest naprawdę niezwykłą dziewczyną, testerką, architektką i, i w ogóle uwielbia się rozwijać i uwielbia się dzielić swoją wiedzą. I tak w ogóle to poniżej w opisie tego filmu będzie link do jej vloga, bo Ola też prowadzi vloga i bardzo serdecznie Cię do niego zapraszam, bo naprawdę bardzo fajne ma odcinki i prowadzi je w bardzo, bardzo fajny sposób i opowiada o rzeczach, które powinieneś wiedzieć. To są rzeczy generalnie ponadczasowe i warto sobie z nich zdawać sprawę, więc bardzo serdecznie Cię zapraszam do vloga. A teraz bardzo serdecznie zapraszam Olę na ekran i Ola opowie Ci o T D D. A ja? A ja się już z Tobą pożegnam i do zobaczenia w środę. Pa!
Czym jest T D D i czy warto stosować go w projekcie? T D D, czyli Test Driven Development, to jest takie odwrócenie logicznego porządku zdarzeń, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, bo zazwyczaj następuje implementacja, czyli ten moment, kiedy programiści piszą kod, a potem są testy, bez względu na to, czy to są testy jednostkowe, jakieś automaty, czy testy manualne, to jest takie odgrodzenie, że ja najpierw piszę kod, a potem piszę testy. No i w T D D zamieniamy to miejscami i najpierw piszemy testy. I zwłaszcza doświadczeni programiści, którzy mają gdzieś tam utarte swoje schematy, mają swoje przyzwyczajenia, mają ogromny problem z tym, żeby zmienić sobie to w głowie i żeby zacząć pisać testy przed kodem. I ten proces jest bardzo prosty, ale nie jest łatwy, bo składa się tylko z trzech kroków, że mamy fazę red, fazę green i fazę refactor. I w fazie red piszemy nieprzechodzące testy na bazie jakichś wymagań biznesowych, czyli po prostu opisu problemu. I no to nie jest coś, do czego jesteśmy przyzwyczajeni na co dzień, bo niewielu programistów tak naprawdę ma styczność z wymaganiami biznesowymi takimi w takiej gołej formie, nie w Jirze czy w jakimś innym systemie do, do zadań, tylko po prostu takim językiem słowno-muzycznym, że jest opisane, co tam trzeba zrobić i jak ten system ma działać. Więc samo, sama ta praca z wymaganiami już jest dla nas taka no, trochę trudniejsza niż zwykle. Potem jest faza green, czyli zazielenianie tych testów, ale to nie jest faza, w której piszemy wszystko idealnie. To jest taki moment, kiedy y, piszemy na tyle kodu, żeby testy były zielone i nie więcej. I dopiero potem, jak testy są zielone, to możemy zmieniać. Możemy y, używać wzorców projektowych, możemy się popisywać jakimiś tam strukturami. Na, w tym pierwszym kroku, w tym kroku green, w tym pierwszym kroku implementacji, y, piszemy wszystko ifologią. To są ify, fory i tylko po to, żeby zazielenić te testy, a w tym kroku refactor upiększamy ten kod tak, żeby on był no, godny, żeby go można było już puścić dalej na produkcję. I bardzo ważne jest to na początku, zwłaszcza kiedy uczymy się tego procesu, żeby nie mylić tych dwóch kroków, żeby ich nie scalać, żeby to były osobne kroki. Wujek Bob, który jest chyba największym orędownikiem T D D na świecie, on ma nawet taką czapeczkę, która ma trzy daszki i za każdym razem, kiedy zmienia krok, to zmienia też daszek, kolor tego daszka. I to jest bardzo fajne takie mm, wizualne odróżnienie tych trzech kroków. I e, zwłaszcza jeśli zaczynamy z T D D, to ważne jest to, żeby się tego trzymać, bo ten proces na początku wydaje się taki nienaturalny, wielu osobom przeszkadza, ale jak pokornie zniosą te początki, to potem okazuje się, że on bardzo przyspiesza po pierwsze, a po drugie, że pozwala nam na napisanie lepszego kodu, lepszych testów, tylko po prostu musimy go, mu na początku zaufać, że tak będzie. I dlatego do nauki T D D polecam pracę w parach. Praca w parach w ogóle no, nie jest <laughs> najprostszą formą pracy, ale akurat w przypadku T D D trochę ułatwia, dlatego że patrzy na nas druga osoba i po pierwsze może nam coś podpowiedzieć, a po drugie pilnuje nas, czy my idziemy zgodnie z procesem. Bo jak piszemy sami, no to tak szukamy skrótów czasami, łączymy różne kroki, mówimy, a to teraz coś tam jeszcze ekstra dopiszę, no bo po co mi test na to, przecież to jest banalne. A jak siedzi ta druga osoba i patrzy, no to wiadomo, że nie idziemy na skróty, tylko robimy wszystko tak jak trzeba i wtedy uczymy się tego procesu dobrze. I polecam też na początek do nauki T D D używać bardzo prostych zadań. Jest nawet taka strona coding dojo kropka org i na tej stronie są takie przykładowe kata, czyli takie problemy do rozwiązania. I one są proste biznesowo, ale pozwalają się skupić na procesie dzięki temu.
Bo gdybyśmy zaczęli od pisania w projekcie, używając T D D, no to możemy się trochę pogubić, bo nie znamy procesu, a tutaj jeszcze jest logika biznesowa, którą no tak nie do końca jeszcze czujemy. I później T D D idealnie się nadaje do takich scenariuszy, kiedy nie do końca wiemy, co tam trzeba zrobić, ale na początek, no, dobrze by było, żeby była jedna trudna rzecz, a nie żeby wszystko było trudne, bo inaczej wtedy to na pewno się nie uda. I yy, wtedy <laughs> ja słyszałam wiele takich scenariuszy, że ktoś próbował T D D, równocześnie uczył się czegoś tam innego i równocześnie robił to w jakimś języku, którego nie zna. No i oczywiście to się nie udało i na koniec dnia powiedział, no T D D nie działa, mam złe doświadczenia z T D D. A to właśnie wynika z tego braku pokory, no bo jeśli my pokornie stwierdzimy, że proces T D D no nie jest jakiś tam szalenie skomplikowany, ale jednak wymaga trochę pracy, żeby się wprawić, no to jeśli my się wprawimy w tym procesie i dopiero potem pójdziemy krok dalej, to będzie nam dużo łatwiej. I T D D nie jest tylko dla testów jednostkowych. Możemy potem pójść wyżej, możemy pisać najpierw testy integracyjne albo testy systemowe i dopiero potem wchodzić w te małe pętelki Red Green Refactor na poziomie tych testów jednostkowych. Dlatego, że przerzucamy się wtedy w ogóle na takie myślenie behawioralne o systemie, o tym, co tak naprawdę system powinien robić, a dopiero potem zastanawiamy się nad tym, nad tym, jak to zaimplementować. Ale najpierw musimy zacząć od tych małych kroków, od tej małej pętelki, tam gdzie są testy jednostkowe, po to, żeby to wyćwiczyć, żeby nabrać wprawy i żeby weszło nam to po prostu w taką <laughs> no, pamięć mięśniową. No ale dlaczego w ogóle inwestować czas i energię w to, żeby się nauczyć T D D? No, ja czasami mówię, że T D D zmienia na zawsze, dlatego że zmienia sposób, w jaki my piszemy kod. Nie tylko testowy, bo oczywiście piszemy mnóstwo testów, więc uczymy się pisać testy dobrze. Widzimy od razu, co ma sens, a co betonuje nam kod i takie testy wyrzucamy, bo to jest zupełnie okej, żeby pewne testy pojawiały się w procesie, a potem jeśli mamy już jakieś szersze testy w szerszym kontekście, żeby je po prostu wyrzucić. Nic nie ma w tym złego. I oprócz tego, że piszemy te testy, to uczymy się projektować kod lepiej, dlatego że on jest testowalny, dlatego że bardziej granularnie do niego podchodzimy, układamy go lepiej i układamy go przede wszystkim biznesowo, a nie ze względu na implementację, bo implementacji po prostu jeszcze nie ma, więc na początku zastanawiamy się, co chcemy zrobić, jak to zrobić najłatwiej, tak żeby można było z tego korzystać i dopiero za tym podąża design naszej implementacji. I ten design jest dużo lepszy, niż gdybyśmy zaczęli po prostu rzucając się na implementację danego zadania. Ale nawet jeśli zdobędziesz czarny pas T D D, to prawdopodobnie nie będziesz korzystać z tego procesu każdego dnia, cały czas dla każdego projektu. Bo to jest po prostu jedno z wielu narzędzi, które można używać. Ja polecam to narzędzie używać najbardziej w momentach, kiedy nie do końca czujesz, co, chce, co chcesz zrobić i masz wymagania biznesowe, ale jeszcze nie wiesz, jak to do końca zaprojektować. Wtedy warto zacząć od testów i zastanowić się, co ja w ogóle chcę napisać.
Jak mój kod ma działać, co ma zwracać. I właśnie przez to, że piszemy testy w pierwszej kolejności, to nie skupiamy się nad tym, jak chcemy to napisać, tylko co my w ogóle chcemy zrobić. A bardzo <laughs> często programiści się na tym nie skupiają, bo od razu uciekają do jakiejś swojej wymarzonej implementacji i zapominają o tym, że ta logika biznesowa jest trochę bardziej skomplikowana, niż się na początku wydaje. I T D D przeprowadza Cię za rękę w taki iteracyjny sposób do rozwiązania tego problemu i do rozwiązania go lepiej. Jeśli zdecydujesz się na naukę T D D, to pamiętaj, że to nie jest wcale łatwy proces. I miej w sobie tą otwartość i tą pokorę i tą cierpliwość, żeby przejść przez ten proces kilka razy. Rozwiąż kilka zadań, zanim zdecydujesz, czy to w ogóle jest dla Ciebie, czy nie. Nie poddawaj się przy pierwszych trudnościach, bo wszyscy je mieliśmy. Stawką tutaj jest kod lepszej jakości, więc chyba warto. Ja nazywam się Ola Kunysz i pomagam pisać lepsze testy. Jeśli interesują Cię materiały na temat T D D, testów i ogólnie tematów jakości, to zapraszam Cię na stronę Szkoła Testów Online.